Ci, którym marzą się wakacje w domu na czterech kołach, muszą się spieszyć, bo właściciele wypożyczalni kamperów szykują się na rekordowy sezon. Terminów jest coraz mniej, ale zanim sprawdzicie ceny i zarezerwujecie swojego kampera, to sprawdźcie, czy jest to na pewno wasza bajka. My spędziliśmy kilka dni z Masterem z zabudową od Ebacamp i wiemy już, jak mieszka się w kamperze. Renault Master, który testowaliśmy, to tak zwany camper van, czyli kamper, który nie ma osobnej zabudowy, a całe jego wnętrze zostało zaaranżowane w blaszaku, który normalnie byłby dostawczakiem. Oznacza to nieco mniej miejsca do spania, ale mamy tu zarówno kuchnię, łazienkę, jak i część sypialną. Także kamper jest w pełni funkcjonalny. Co jeszcze wyróżnia Mastera od Ebacamp? Mamy więc dwuosobowe łóżko, dwa palniki, yy, mały zlewozmywak i łazienkę, w której można się nawet umyć. Ma ona funkcję prysznica. Za sterowanie większością funkcji pokładowych odpowiada ten panel, gdzie możemy podejrzeć na przykład poziom naładowania akumulatora, poziom czystej wody, poziom brudnej wody. Możemy włączyć pompę od zlewozmywaka i od łazienki i możemy wszystko wyłączyć. Poniżej znajduje się także panel, który odpowiada za działanie fotowoltaiki, pokazuje, jaka jest moc ładowania, ile prądu udało się zgromadzić. A tutaj w szafce udało się schować jeszcze sterowanie ogrzewaniem. Stąd sterujemy Webasto, możemy je programować, włączać, wyłączać i ustawiać zadaną temperaturę. Okna dachowe w kamperze są dwa. Jedno znajduje się tutaj w części sypialnej, drugie znajduje się w łazience. Obsługuje się je bardzo prosto i mają dwie roletki. Jedna służy jako moskitiera, a druga służy do zaciemniania. Jak pewnie widzicie, nie mieszczę się do końca na wysokość w takim kamperze. Jest to po części wina mojego wzrostu, a po części wina tego, że kamperwany z definicji są mniejsze, ciaśniejsze. Nie ma tutaj tyle miejsca na wysokość, co w zwykłym kamperze. Ale niemniej mamy tutaj część kuchenną, która nie jest zbyt duża, jak cały kamper. Mamy zlewozmywak, mamy dwa palniki i multum szafek, w których możemy trzymać naczynia, garnki, patelnie i tak dalej. Wszystkie szafki mają, są wyposażone w takie zamki, które zapobiegają ich otworzeniu się podczas jazdy i wszystkie mają teleskopy. One są zrobione też na dosyć dobrych podzespołach, bo widziałem tutaj zawiasy Bluma. Każdy, kto wykańczał mieszkanie, wie, że zawiasy Bluma są raczej z górnej półki.
Obracane fotele to w kamperach standard. Tutaj niestety mamy tylko jeden obracany fotel. Jest to fotel pasażera. Można go odwrócić, żeby przejść do części mieszkalno-sypialnej. Generalnie kamper jest zaplanowany całkiem nieźle, nieźle wykończony, zrobiony z niezłych materiałów, aczkolwiek łazienka zajmuje na tyle dużo miejsca, że przy rozłożonym łóżku nie sposób się tutaj tak naprawdę poruszać. Jeżeli chodzi o bagaże, to tak naprawdę ich miejsce jest w środku, ale mamy do, do dyspozycji także mały bagażnik, który znajduje się w tylnej części pojazdu, dosłownie od kuchni. Tutaj jest kuchnia, tu jest lodówka, a tutaj jest mały bagażnik, w którym możemy sobie zmieścić, nie wiem, jedną małą torbę. Do dyspozycji jest jeszcze łazienka. Jeżeli nie planujecie się w niej myć, to można w niej przewozić torby i inne graty, które potrzebne są na kempingu. Master Camper, jak przystało na dom na kółkach, jest samowystarczalny, to znaczy możemy nim pojechać gdzieś w dal i po prostu korzystać z wody i prądu, który mamy na pokładzie, ale dla tych, którzy korzystają z kempingów, jest złącze od wody i złącze od prądu. Trójfazówkę podłączamy na kempingu i możemy się wtedy cieszyć z lodówki, z oświetlenia i całej reszty udogodnień bez męczenia akumulatora. Chociaż kamper większość czasu spędza na kempingu i wtedy, kiedy w nim śpimy, to na miejsce trzeba jakoś dojechać. Tutaj pod maską testowanego Mastera jest silnik dwa i trzy dziesiąte litra, to jest stuosiemdziesięciokonny diesel, który świetnie daje sobie radę z napędzaniem tego no, bądź co bądź ciężkiego kampera. Podczas jazdy w trasie pali mniej więcej dziesięć litrów na sto kilometrów, to jest taka uśredniona wartość. Kiedy jechaliśmy w jedną stronę spalił jedenaście, w drugą stronę spalił osiem. Oczywiście te trasy różniły się przede wszystkim prędkościami. W kamperze nie ma co się spieszyć, im wolniej, im spokojniej będziemy jechali, tym mniejsze zużycie, tym niższy koszt całej podróży. Dobra wiadomość jest taka, że na drogach krajowych i wtedy, kiedy się nie spieszymy, kamperem można zejść nawet do okolic siedmiu do siedmiu i pół litrów na sto kilometrów. Na Instagramie zachęciliśmy Was do tego, żebyście zadawali pytania na temat Mastera, a my odpowiemy na nie w filmie na YouTubie. No to odpowiadamy. Zaczynamy od pytania, jak wyciszenie na autostradzie. Wyciszenie nie jest tutaj najmocniejszą stroną Mastera. Szumy pojawiają się przede wszystkim z okolic uszczelek, ale hałasuje także na przykład markiza, która jest z prawej strony pojazdu. Masterem lepiej jeździć jednak spokojnie, między innymi dlatego, że jest bardzo podatny na boczny wiatr. Tak naprawdę to wyciszenie bardzo mocno różni się w zależności od tego, czy jedziemy pod wiatr, czy z wiatrem, czy wyjeżdżamy zza ekranów, czy przejeżdżamy obok tira. Drugie pytanie, jak z wygodą? No, z wygodą jest kompromisowo oczywiście. Jeżeli chodzi o spanie, to ja na przykład nie mieszczę się na łóżku, który tutaj jest. Ja mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu i to jest odrobinę za dużo jednak na tego Mastera. Jeżeli chodzi o wygodę za kierownicą i podczas jazdy, to nie sposób mieć zastrzeżenia do, do auta bazującego na dostawczaku. Tutaj jest naprawdę całkiem przyzwoicie. Fotele są w miarę wygodne, aczkolwiek w dłuższej podróży mogą trochę zmęczyć. Bardzo ciekawa jest tapicerka. Ona przypomina mi francuskie samochody z lat osiemdziesiątych.
Generalnie odpowiedź na pytanie, jak z wygodą, brzmi nieźle, nie tak dobrze jak w kamperach zintegrowanych, ale znacznie lepiej niż w małych kamperach typu Kalifornia. Pytanie, czy da się takie cudo wynająć na wypad na weekend? No takie dokładnie chyba nie, aczkolwiek w wypożyczalni kamperów jest już w Polsce całkiem sporo. Tak jak wspominaliśmy na początku filmu, trzeba się spieszyć, bo terminów jest coraz mniej, a o cenach wypożyczenia przeczytacie u nas w artykule na stronie. Cena. Jaka jest cena tego kampera? Na cenę tego kampera składa się cena samego Mastera, jak i cena zabudowy. I w tym przypadku całkowita kwota wynosi około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Master i zabudowa dzielą się tą ceną mniej więcej po połowie. Master kosztuje około sto dwadzieścia pięć tysięcy, zabudowa w miarę podobne pieniądze. No pytanie, dlaczego wracaliście z tak niską prędkością? Wracaliśmy z taką niską prędkością oczywiście dlatego, żeby zmierzyć spalanie przy niższej prędkości.